Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszną sałatkę wiosenną z kalafiora gotowanego na parze. Do tej sałatki będziemy potrzebować trzy średnie kiszone ogórki, dwa jajka gotowane na twardo, połowa y, kalafiora, jest on ugotowany na parze, cztery takie większe rzodkiewki, dwie mniejsze lub jedną dużą paprykę czerwoną, połowę pęczka szczypiorku, kukurydza i na sos będziemy potrzebować dwie trzy łyżki majonezu. Do tego będziemy rozrabiać śmietanką. Możecie dodać tutaj łyżkę jogurtu, czy też dwie łyżki śmietany kremówki słodkiej, czy takiej do zup, żeby ten sos był taki bardziej wodnity. Sól, pieprz do smaku. Na początek kroimy sobie w drobną kostkę paprykę. Rzodkiewkę kroimy w plastry, takie mniej więcej. Ogórka kiszonego kroję w półplastry, takie mniej więcej grubości. To już zależy, jak lubicie. Kalafior mam takie dosyć spore różyczki, także i dosyć długi, długą końcówkę, także ja pokroję takie mniejsze kawałki i przekroję tak na cztery, żeby były takie różyczki. Na pół niektóre. Takie mniejsze cząstki po prostu. Teraz przygotuję sobie sos. Wkładam takie porządne trzy łyżki majonezu i do tego rozrobię sobie z śmietanką łyżkę dwie, żeby to miało formę takiego sosu. Możecie dodać jogurtu, tak jak wspomniałam wcześniej. Dodaję odrobinę soli, pieprzu i mieszamy.
I gotowe. I teraz będziemy składać sobie sałatkę. Będzie to sałatka warstwowa, mam to takie dosyć głębsze, szerokie naczynie. Wkładamy na początek pokrojony kalafior. Rozkładamy. Poleję sobie odrobinę tym sosem. Teraz rzodkiewka, ogórek. Znów sobie polewamy odrobinę tym sosem. Teraz pójdzie papryka, kukurydza, cała taka mniejsza puszeczka, a taka większa to połowa puszki. Chyba że nie lubicie, możecie pominąć. No i teraz wykładamy resztę sosu. Nie będziemy tego rozsmarowywać, po prostu one mają być takie tak nierówno polana ta sałatka. I teraz pokroimy sobie jajko. Jajko kroimy sobie na ćwiartki. Odkładam na bok. Posypię szczypiorkiem. I teraz ułożę sobie gdzieniegdzie tutaj jajko.
Tak, moi drodzy, prezentuje się skończona sałatka. Mam nadzieję, że ten krótki przepis przypadnie Wam do gustu. Wypróbujecie ją i koniecznie zostawcie wiadomość na dole, czy Wam smakowało. A ja tym przepysznym akcentem żegnam się z Wami. Zachęcam Was do korzystania z mojej playlisty. A my widzimy się w kolejnych filmikach. Do zobaczenia! Pa! Spróbuję teraz sobie z sałatki. Mm. Jest przepyszna naprawdę. Kwasowość od ogórka kiszonego przepysznie się komponuje z kalafiorem. Do tego jajeczko. Naprawdę wyśmienita. Mhm. Pycha.